Co chcesz na święta? Tylko nie mów, że kolejne kostki. Napisałeś już list do świętego Sigmara? Podobno masz ogromną wyobraźnię. Wyobraź sobie, że dostałeś prezenty. Grasz w dedeki, nie licz na prezenty. A byłeś dobrym chaosytą? Nowy podręcznik? A co z tą hałdą, która stoi na półkach? W to się gra nie ogląda. Ile? No nie. Dostaniesz PDF-a. Kolejny RPG? A po co? Przecież jest Warhammer. Chcesz prezent? <laughs> Rzuć sobie K20 z utrudnieniem. I masz -2 z inteligencji. Tatuś już wydał wszystko na dodatki do pierdycji. To będzie nasz wspólny prezent. Sesję solo ci poprowadzę, synek. Myślisz, że Mikołaj jest ślepy i nie widzi, co ty robisz na tych grupach RPGowych. No nie no, ale ten prezent to będzie i pod choinkę, i na Wielkanoc. Teraz sobie o tatusiu przypomniałeś? A jak składałeś ekipę do młotka, to co? Teraz to idź sobie do swoich kolegów, może oni ci prezent kupią. Kupiłem ci set kości handmade, te, o których mówiłeś. Będziesz dostawał po jednej co roku pod choinkę. Prezent? Za moich czasów sami sobie RPG wymyślaliśmy. Kto robi komu prezent? Rzucamy przeciwstawny. Ja K20, ty K6. Ale jak to, tato? Tak to. Z mistrzem gry się nie dyskutuje. Co dostaniesz od Pauliny? Podręcznik Kiepski seks. <laughs> I ty się cieszysz? Przygotowałem ci listę encounterów przedświątecznych. Wykonasz zadania, pomyślimy o nagrodach. Prezent? Ty chcesz prezent? Czekaj no, zaraz znajdę swoją księgę uraz.